Divinus Ostia, bezprzewodowe słuchawki dokanałowe typu TWS, cena około 160 zł. Wyposażone w łączność Bluetooth w wersji 5.0, lekkie słuchawki o autorskich przetwornikach. Posiadają m.in. bezprzewodowe ładowanie etui i do 20 godzin działania łącznie z doładowaniami z etui. Pojedyncze ładowanie to około 4,5 do 5 godzin. Wodoodporność w standardzie IPX7, dotykowe przyciski oraz asystent głosowy. Kodeki SBC oraz AAC. Protokoły A2DP, AVRCP oraz HFP. Pojemność baterii 50 mAh, średnica przetwornika 6 mm, pojemność etui 410 mAh. W zestawie przewód USB typu C, instrukcja, gumowe nakładki w trzech rozmiarach. Plusy: niewielki powerbank, lekkie słuchawki, dobre trzymanie się w uszach, przyjemna jakość dźwięku, nadają się tak do posłuchania muzyki, jak i do pogrania w gry. Dość wysoka głośność słuchawek. Minusy. Jedyna rzecz w tej cenie to, że mogłyby wytrzymywać godzinę lub dwie dłużej na jednym ładowaniu. Film ten powstał na bazie obszernej recenzji, do której link znajduje się w opisie. Warto zajrzeć.